Kwiatków ziela nazbierałam, wionek posplatałam, na czoło go nakładałam, do lasu pobiezałam. Na czoło go nakładałam, do lasu pobiezałam. Przyjdzie, przyjdzie młodzieniec, będzie prosił mnie łowieniec, a jo sama wionek wieła, sama będę go nosiła. A jo sama wionek wieła, sama będę go nosiła. Bylicu się łoposałam, na sobótki przyleciałam. Wypatrują ocy moje, ło uciechy jo nie stoję. Wypatrują ocy moje, ło uciechy jo nie stoję.
Sobótka.
Teraz sami wybieramy sobie, z kim chcemy wejść w związek, a wtedy taką opcją i takim wyznacznikiem, no, był obrzęd wianków przecież.
Wyznacznikiem.
I on polegał na tym, że dziewczyna plotła wianek, puszczała w jezioro, w zbiornik wodny na rzece i który pierwszy
Mhm. Na wodzie, na wodę. Złapał?
Mężczyzna złapał.
złapał, to za tego
Zostawał jej mężem.
Wychodziła, tak.
wychodziła za mąż. I myślę, że wtedy naprawdę kobiety totalnie nie miały wpływu na ten obrzęd wianków.
Tak. I na przykład ja też bym teraz nie wzięła udziału w takim czymś. Znaczy nie
Nie ma opcji.
Tak.
zaufałabym tak bardzo temu puszczaniu wianków.
Zależy, kto brałby udział, dobrze?
No tak, ale wiesz, jakbym miała swój rozum teraz i wiedziała, jakie prawa kobiety mają teraz i tak dalej, no to No na pewno bym do tego nie dopuściła, no ale
No tak, dobra, ale...
No.
wtedy co taka kobieta miała powiedzieć? Że wskoczy za wiankiem do wody?
No właśnie. Jak Emilia?
Ja bym skoczyła za swoim wiankiem. Ja jestem samowystarczalną kobietą i nikt mojego wianka łapać nie będzie.
Ale wiesz...
Wianki.
No, moim zdaniem takie małżeństwa, które były kiedyś, to raczej nie były małżeństwa z miłości. Jednak większość tych małżeństw to były takie małżeństwa z rozsądku. No i, no bo miałaś taki wianek, ktoś go wyciągnął, no i po prostu braliście ślub. To trochę bez sensu.
Jakby to była jedyna opcja za mąż pójścia w tamtych czasach, no to co roku możesz tam, wiecie, wybrać kogoś, dostać kogoś właściwie, nie wiem nawet jak to nazwać.
Mhm. Co roku? To co ty co roku będziesz zawierać związek małżeński?
<laughs> No jak będzie taka potrzeba.
Oj, nie znasz jej.
Może też się pomiędzy sobą mogli ugadywać, oszukiwać troszeczkę ten
No tak. No może.
No.
los i takie układy po prostu między sobą chłopaki, mężczyźni mogli zakładać, że ja popatrzyłem na tamtą, ten wianek ma taką i taką wstążkę, taki i taki
Aha. Mhm.
No.
rumianek, kwiatek, to jest ona, to ja sobie ją zaklepuję, a ty weź tamtą <laughs> inną.
Ale... A tak samo. Dzień wcześniej na przykład, nie wiem, spotkali się, załóżmy, tam za stodołą i ona mu mówi, że ja będę, wypatruj taki, zrobię tam mały wianek, jasne kwiaty, więc patrz na taki.
Ej, racja. Tak też mogło być.
Tak też mogło być.
Że to mogło być jak takie Mikołajki w klasie, jak się losuje osoby, a potem się tak potajemnie wymienia karteczkami, nie?
Tak. Tak.
To taka wymiana wiankami.
A, to też mogło być to, że się zmawiali rzeczywiście.
No.
Niby anonimowo, ale nie do końca.
Tak. Niby nielegalnie, ale...
Tak.
Ale legalnie.
<laughs>
Tak. Los.
Czy w życiu zdaje się na los? No dość często, jak ciężko jest podjąć jakiś wybór, taką błahostkę raczej, typu, nie wiem, jakiś to pójść tu czy tam, no taka pierdoła, wybrać to czy tamto, no to się robi wyliczanki albo jakieś, nie wiem,
Mhm.
No.
rzut monetą, tego typu rzeczy.
Nie, ja zawsze, ja w ogóle inaczej, ja w drugą stronę, ja zawsze wolę mieć wszystko zaplanowane, wszystko wybrane konkretnie. Nigdy nie zdaję się na kogoś ani na przesądy żadne ani na los, tylko właśnie...
Ale wypraszam sobie, to nie są przesądy, to jest po prostu ułatwienie życia. Nie trzeba myśleć, tylko...
Nie, to jest... Ja na przykład bardzo często papier, kamień, nożyce.
O!
To też często.
To na przykład, to... No tak, ale to nie jest żaden taki...
Mhm.
Dalej los.
No właśnie, to jest los jednak, no nie? I to no nie jest takie...
Zdajesz się na los.
To nie jest pewne, czy wygrasz, czy przegrasz. Po prostu zdajesz się na los. Ale też czasami jakiś rzut monetą albo coś takiego, to są takie, nie wiem, ale w inne przesądy raczej nie wierzę. Taki zwyczaj sobótkowy można trochę porównać do portalu randkowego, bo jednak ludzie się nie znają, ale jednak potem nawiązują jakąś relację, aczkolwiek no nie jest to to samo na pewno, bo jednak nie masz wyboru w takiej sobótce żadnego, a jednak na portalu randkowym masz wybór i
Mhm.
Ale w ogóle ciekawi mnie, jak oni wyglądali, co stali w takiej kolejce, czy każdy się dopychał do brzegu po wianek.
to spory.
To też na zasadzie takiej trochę walki może o to.
Tak.
Tak jak czasami, że niby o dziewczynę, a tak to o wianek, który reprezentował dziewczynę.
Przysłowia mądrością narodu.
Każdy sobie rzepkę skrobie. Przysłowie dosyć banalne, aczkolwiek bardzo aktualne w dzisiejszych czasach. Każdy jakby skupia się na własnej pracy, każdy pracuje na swoje konto i wydaje mi się, że oznacza ono to, że nie można liczyć na pomoc innych, by efekt był lepszy. Tylko ten efekt możemy polepszyć swoją własną pracą i na tym należy się skupiać.
Wcześniej, zanim nastąpiła cała zmiana ustroju, powiedzmy, tutaj ta społeczność mała, w której jesteśmy, bardzo lubiała sobie pomagać.
Mhm.
W sensie wszyscy sobie pomagali w ogóle. Teraz, kiedy z komunistycznego systemu przeszliśmy w kapitalistyczny, jest taki trochę wyścig szczurów, powiedzmy, nie?
Tak. To jest to negatywne jakby znaczenie.
Tak, tak, zdecydowanie, że tutaj każdy myśli tylko o sobie i to też może być tak rozumiane. W sensie jakby dosłownie osoby nie wspierają się specjalnie, tylko właśnie każdy tylko dla siebie i to jest trochę przykre. Baba z wozu, koniom lżej.
Nie chodziło już o samą babę, bo na tym polega przysłowie, możemy to zastosować do innej sytuacji. I tutaj może nawet chodzić o jakąś rzecz, albo że na przykład już jakieś to brzemię, które nam spoczywało na plecach, już nam tak nie dokucza i możemy powiedzieć, baba z wozu koniom lżej, jest okej. I możemy tak też odebrać to przysłowie. Ale rzeczywiście jakieś tam seksistowskie naleciałości istnieją jeszcze, nie?
Myślę, że można użyć tego w pozytywny sposób. To są właśnie takie sytuacje, w których jednak mogłoby się skojarzyć to dosyć seksistowsko i bałbym się chyba użyć takiego przysłowia.
Lepiej się ugryźć w język.
Lepiej się ugryźć w język lub użyć jakiegoś podobnego.
Bo można dostać po głowie.
Tak.
Tyle.
Kultura lasowiacka. Ja styczność z kulturą lasowiacką miałam od wczesnych lat dzieciństwa, bo gdzie się nie pojawialiśmy na jakichś występach, to lasowiaczki były obecne i nawet był taki moment, gdzie jako grupa dziewcząt śpiewałyśmy przyśpiewki lasowiackie na takim ogólnopolskim konkursie.
Ja osobiście nie mam żadnej takiej styczności ani więzi z kulturą lasowiacką, ani z lasowiaczkami. Wiadomo, słyszałam o nich i tak dalej, widziałam występy na dożynkach i jakichś takich uroczystościach czy coś, ale nigdy jakoś nie interesowałam się tą kulturą, ale dzięki temu słuchowisku jednak troszeczkę się zainteresowałam.
Ja osobiście z kulturą lasowiacką również miałam kontakt dość wcześnie, bo już w szkole lasowiaczki nas odwiedzały i miały taką po prostu misję, gdzie przychodziły do każdych szkół, przedszkoli i przedstawiały, jak wyglądają te obrzędy, prezentowały stroje, różne właśnie ich zwyczaje. Na przykład przychodziła babcia Hania do nas i prezentowała, jak się robi wróżby andrzejkowe, przelewając wosk przez klucz, albo była znana ze swoich wycinanek, które jak się rozwijało, to miały przedstawiać jakiś wzór, albo nawet potrafiła wywróżyć z tego wzoru jakąś historyjkę, która nam się ma przydarzyć podobno w życiu.
Na Sabałowych Bajaniach, bo tak się nazywa ten festiwal w Bukowinie Tatrzańskiej, miałyśmy taką przyjemność śpiewać te pieśni lasowiackie. Dostałyśmy wtedy wyróżnienie i od tamtego momentu jestem tak ściśle związana z tą kulturą.
Więc nie tylko gdzieś tam przez śpiew, ale też przez obrzędy i przez różne życiowe sytuacje jestem związana z tą kulturą.
Bardzo mi się podobają stroje lasowiackie, są proste i pomimo, że się wszystkim wydaje, że są ciężkie i właśnie gorąco jest w nich, to tak naprawdę nie jest, bo są zrobione z lnu, więc jest bardzo tak przewiewnie i lekko. Więc to takie różne jakieś smaczki i ciekawostki o kulturze lasowiackiej się też przez to dowiedziałam.
Za mną, za mną, ej dziwecki, za mną wokoło, za mną wokoło. Sobótka się w lesie poli, tańcuj wa wesoło. Sobótka się w lesie poli, tańcuj wa wesoło. Niech się poli, niech się świeci do dnia białego, do dnia białego. Niech se kuzde dziwce zdybie swego miłego. Niech se kuzde dziwce zdybie swego miłego. Zdybie w nocy o północy nad zimnem zdrojem, nad zimnem zdrojem. I lubemu od do serce, a uni do swoje. I lubemu od do serce, a uni do swoje.